Siema, dzisiaj rozpoczynamy drugi odcinek z Cat Goes Fishing. Mamy złowionego Grand Prix, więc zarzucamy sobie nim. Czapka! Oj, oj, oj. Już niestety nie mamy przynęty naszej. A to za chwilę znów będziemy ją mieć. No. Znów złowiliśmy Grampera. I teraz sobie damy. Ile na nową wędkę, bo nie pamiętam. trzydzieści pięć tysięcy. To sobie dzisiaj nazbieramy na kolejną wędkę. Nie, dobra. Nie, nie. Jajajaj. No i mamy znów cuttlephisha. To se kupimy i to. Teraz lecimy w siną w dal. Nice. Nie. A, a zapomniałem, że nie mieliśmy jeszcze tego większego zakupionego. Nie zakupionego, tylko złowionego. I dopiero teraz mamy to większe złowione. Więc sprzedajemy, bo musimy zarobić. A, musimy złowić jeszcze snoopfishe. Zobaczmy sobie, jak wyglądają snoopfish. Rzucamy tym. No ja nie mogę. Słoper jakiś znów mi wziął. Jak ja go nienawidzę. Hapa. No i mamy naszego musztardfisha. Lecimy. O, jakiś nowy. Tylko proszę nie ugryź nam nic go. Ale waleczny jest, widzimy, widzę. Big fish. Znaczy nie big, tylko beak. O, tysiąc dwieście, jak najdroższy prawie. Musimy znaleźć tego Snoopfisha.
Ajajaj, cuttlefish. A co to za taki mały rekinek tam był? Zobaczmy sobie. Hopsa. On chyba też był drogi. Tylko proszę. O, Galina, ale nie... A w sumie zróbmy sobie ten odcinek taki pod zarobienie na, na nową wędkę. O, mamy jakąś nową rybkę. O, snoopfish. Eee, słabe. Ale złapiemy sobie ich trzy, żeby zdobyć pieniążki. Randfish sprzedajemy. Ajajaj. Musieliśmy by wyłowić wszystkie stamtąd te ryby. A, zarzućmy za tym. Ajajaj, swapper. To tak, o. Nie no. No i mamy. No i przegiąłeś. Łapiemy cię. Nie. Ajajaj. Powiem wam tak. Szukamy tych snoopfishy. O, tam był jeden chyba. Moi widzowie. Mustard fish. Ta krewetka mnie taka ten interesuje. Ajajaj.
A, bo, a, no on ja nam podjadł, więc załóżmy sobie bombę. O! Jakaś nowa ryba. Queenfish, ale droga, sprzedajemy. A tutaj jest pełno teraz tych kingfish. No to se... One są drogie, więc sobie je złowimy wszystkie. Ale... Oj, o, prawie wszystkie. Dobra, zostawmy sobie tego jednego. Niech se tu pływa. O! Mustard fish. Oj, o. Aj. A tam była jakaś pomarańczowa fajna ryba. Dobra, mamy swapera. Aj. O, sprzedajemy. sto osiem... sto osiemdziesiąt tysięcy. Takie trochę drogie. Nie, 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 nie. No niestety. Cuttlefish dwanaście dolarów. O. Bomba.
Nie! Nie, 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 nie ugryź, nie ugryź. Aj, aj, aj! Nie lubimy tego cowfisha. Montujemy bombę. O, jakaś nowa ryba. Targen. dwanaście i pół tysięcy. O, jeszcze dziesięć tysięcy i będziemy w raju z nową wędką. Albo nie nowa wędka, albo łódka. Nie wędka, a później se nazbieramy na łódkę. Tak myślę. O, o mamy grampera. Pyk. No i mamy cowfish. Łowimy sobie cuddlefisha. O, ty mały rekinie z poprzedniego odcinka. O, mamy rekina znów. Ty źle zarzuciłem. Tak, nie. Nie, nie, nie. Ajajaj. A musimy to dalej zarzucić, bo tam jest jakiś stwór, ja bym go chciał. Nie, no, znów ten... O, to. To może być drogie. Ta pomarańczowa ryba co była tam przed chwilą. Więc musimy jeszcze dalej zarzucić. Kupić jedną bombę. Pyk. Nie. Czemu to ją odstraszyło? O, jakaś nowa ryba. Mała, może droga. Ember. Ajajaj, jeszcze trzydzieści trzy tysiące.
A, nie wiem, katalog zobaczyć. M. Exotic. O, to też Targen jest egzotyczny. A, ten Queenfish też egzotyczny jest. Mam nadzieję, że za niedługo będziemy mogli sobie lepić, kupić lepszą przynętę. O! O, pomarańczowa ta ryba, o której mówiłem wcześniej. O, mamy ją złowioną. Georing. O, o, droga. Też egzotyczna. To kupujemy lepszą wędkę. O. Szybka, szybka wędka. Zobaczmy sobie jej ulepsz... O, Master Rod. O, mamy więcej tych. Bite Guard. Co to jest Bite Guard? No, zbierajmy se na to. Upsi. No. Ona daleko zarzuca. I szybko. Ona daleko zarzuca, więc jest git. Oj, nowy level wbiliśmy. No i Mustard fish. A szybsza jest ta wędka. W sumie jak sama nazwa wskazuje. Mustard fisha se sprzedamy. O, i to kupimy i leci. No i zmarnowałem czterysta. czterysta. Ale teraz mamy znów czterysta uzebrane. O! To jest, to jest nowa ryba. Bierzmy. Nie no. No to tak. O, sobie dalej już zarzucimy. Y, tylko to kupimy. Uff, i to. O. Nie, nie, nie. No ajajaj. Kolejna ta ryba.
Sprzedamy, bo potrzebujemy czternaście tysięcy. Tą złowiliśmy chyba, jak dobrze pamiętam. Nie umiem jej ugryźć, więc jest git. Kolejna ta sama. A tamte są dziwne takie. Potrzebujemy większą przyn... O, mamy przynętę. O, o, o. Nie. Nie. Niestety. A zobaczmy. Tangfish. Spróbujmy ją sobie złowić. Niestety się nie udało. Egzotyczna droga była tamta. Ile to kosztuje? Kast. Kupmy to. Nie wiem, co to jest. Nie, no. Ale dobrze. Sprzedajmy. Zarzućmy dalej gdzieś. Nie, nie. Tak, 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 tak. Dobrze jest. Sprzedajemy. Jest. Znów, znów nie gryź, nie gryź, nie gryź, nie gryź. Aj. Ale i tak. Stać nas. Chyba. Jak dobrze pamiętam. Stać nas. O! To się przyda, bo teraz nie, małe ryby. Nie musimy kupywać tych. Chyba czegoś nie zrozumiałem. Ale tak myślę. O.
A, musimy... A i tak odkryliśmy coś nowego, więc to będzie wszystko na ten odcinek, więc na razie trzymajcie się i dajcie lajka i suba, pamiętajcie o tym. Nara.